Kurs jazdy na autostradzie. Naucz się jeździć pewnie i bezpiecznie. Jak to zrobić, opowie Tomasz Czopik, utytułowany kierowca sportowy, ekspert doskonalenia techniki jazdy. Jak bezpiecznie jeździć po autostradzie? Sprawdźmy!
Pamiętajmy też, że w Polsce obowiązuje zasada jazdy maksymalnie skrajnym prawym pasem. Często widzimy, że samochody jadące powiedzmy sto czterdzieści kilometrów na godzinę na autostradzie jadą lewym pasem. Po prostu tną i wyprzedzają lewym pasem. Jak już wyprzedzisz, to zjedź na prawy pas. Nawet jeżeli ktoś będzie szybciej jechał niż wolno, ale zdecydowanie szybciej od ciebie, to on powinien cię lewym pasem wyprzedzić. Ty musisz być na prawym. Jeżeli nie wyprzedzasz, jedź prawym pasem. Bardzo ważne jest, żeby pamiętać o zasadzie, że zawsze prawy pas ma pierwszeństwo. Szczególnie to jest ważne w, w takich fragmentach autostrady, gdzie są trzy pasy. Bo jeżeli chcemy się wszyscy zjechać na środkowym pasie, no to ten z prawej może wjechać na ten pas pierwszy, a dopiero my, będąc na lewym pasie skrajnym, możemy go wyprzedzać albo za niego wjechać. Kiedy na autostradzie jest zwężenie z powodu na przykład jakiegoś remontu, najpierw pojawia nam się taka duża przyczepa na pasie awaryjnym ze strzałką, w którą stronę należy się kierować i jak zmienić pas. Ona jest bardzo widoczna z daleka i e, dość łatwo zorientujemy się, na który pas wjechać. Potem żółte tablice wraz z ograniczeniami prędkości doprowadzą nas do odpowiedniej jazdy, na przykład lewym pasem omijającym remont. Te wszystkie oznaczenia są bardzo czytelne, wystarczy rzucić na nie okiem i dokładnie wiemy, gdzie i z jaką prędkością się poruszać. Może się tak zdarzyć, że dojeżdżamy do spowolnienia ruchu. Włączmy światła awaryjne po to, żeby pokazać wszystkim tym, którzy jadą za nami jeszcze szybko, żeby zwolnili. Pokażmy im, tu jest korek, tutaj jest spowolnienie ruchu, uważaj, bo musisz znacznie zmniejszyć prędkość. Światła awaryjne widoczne są z daleka i na pewno to pomoże w niedopuszczeniu do jakiejś groźnej sytuacji.